Przysyła mnie Nolan Frakes.
Kurwa. To było do przewidzenia. Kochający tatuś, przez którego uciekła z domu. Nawet teraz nie potrafi odpuścić. Ten chuj nawet nie wie, co się stało.
A co twoim zdaniem się stało?
Goście z Sixth Street się stali. To była jebana zasadzka. Wracaliśmy wypici z imprezy u Chicheksa. Tamci dorwali nas przy Berkeley Avenue. Przyspieszyłem, ale oni strzelali szybciej. Chcieli dopaść mnie, ale dostała Marta. Koniec historii. Przychodzisz mnie kropnąć? To rób swoje. Tylko dobrze wyceluj, żeby znowu nie oberwał ktoś postronny.
Sixth Street. Dlaczego chcieli cię sprzątnąć?
Bo kurwa nie pałają miłością do Valentinos? A może dlatego, że ktoś ma do mnie uraz? Tak duży, że wynajmuje kolejnych cyngli.
Nolan? Nie ryzykowałby życiem córki, żeby cię dopaść.
Marty w ogóle miało tam nie być. A Six Streeci wiedzieli, że będę tamtędy jechał. Kurwa, to było jak pluton egzekucyjny. Sam sobie wyciągnij wnioski.
Nikt więcej nie oberwie. Wierzę ci.
Co?
To, co słyszałeś, ale musisz wyjechać z miasta.
Wyjechać? I co, zostawić ją tak? Może leży w śpiączce, otoczona tymi wszystkimi rurkami, ale to moja kobieta.
Jeśli Marta z tego wyjdzie, martwy do niczego jej się nie przydasz.
Tak, chyba masz rację. Zrobię, jak mówisz, dziękuję. Możesz wyjść bez obaw. Moi ludzie nie będą cię niepokoić.